Witam Was bardzo serdecznie. Przychodzę dzisiaj do Was z filmikiem zakupowym, a mianowicie chciałbym Wam pokazać moje ostatnie zakupy ze sklepu internetowego Skarbnica Pomysłów. Yy, Powiem Wam szczerze, że do zrobienia zakupów w tym sklepie takim impulsem były papiery, które mi się spodobały i które wydawały mi się, że będą bardzo fajnie pasować do, do dziecięcych projektów, ale to Wam wszystko na bieżąco powiem. I tak, zamówiłem sobie takie gipiórki, jedną taką białą, może pokażę, o, taką i taki sam wzór, czy troszkę, nie, inny, inny, taki, taki to jest brzoskwiniowy, łososiowy, kremowy, o, taki. Zamówiłem sobie złoty puder, ponieważ jest bardzo zachwalany, z Agaterii. Mój, ja mam taki złoty, o ile dobrze, to chyba z Rangera albo coś i on dla mnie jest troszkę, jest ładny, podoba mi się, tylko do niektórych projektów jest za ciemny. Za ciemny jest to złoto wychodzi. Zobaczę, jak będzie z tego, to, to się wszystko okaże. Zamówiłem sobie taki sznureczek. To chyba dostałem w gratisie. Taki świąteczny też fajny, bo można wyciąć elementy i fajną kartkę z tego złożyć. I taką kopertkę małą. To by było chyba w gratisie, o ile dobrze pamiętam. Zamówiłem sobie takie większe narożniki czarne. Zamówiłem sobie kwiatuszki białe. Tak. Parę guziczków, bo tego nigdy nie jest za, za dużo. I do dziecięcych projektów, i do innych się świetnie też jako uzupełnienie pracy nadają. Zamówiłem sobie złote, złote pręciki, bo czasem fajnie pasują do, do różnych projektów.
Pierwsza Komunia Święta to są właśnie stempelek z latarni morskiej. Taki napis. Pierwsza Komunia Święta. Zamówiłem sobie też z latarni morskiej taki kielich i nie, nie próbowałem jeszcze, nie wiem jak one będą odbijać. Podejrzewam, że, że, że te gumowe właśnie fajnie odbijają i, i właśnie będzie tak mm, fajnie się sprawdzał. Yy, I tu chyba jeszcze jest jeden, o ile dobrze kojarzę. Tak. Z Craft Molly taki stempelek, też pierwsza Komunia Święta, taki, yy, taki napis. Zamówiłem sobie też parę mm, tekturek już tutaj. Uroczysty Dzień Komunii jest największą mą radością. Album, jakbym gdzieś miał coś, coś do zrobienia. Tutaj taki Pan Jezus już się zbliża. Z takim kielichem też bardzo fajny, taka większa na jakąś okładkę czy na kartkę. I tutaj taki kielich. To są wszystko z Craft Molly tekturki. Tutaj jeszcze z Craft and You Design zamówiłem sobie taką, taką gałązkę. Ona jest, wydaje mi się, że będzie bardzo fajnym uzupełnieniem różnych kompozycji kwiatowych, nawet porozcinać na takie mniejsze, gdzieś tam dodać. I zamówiłem sobie papiery. To są papiery z... To jest galeria papieru Wiek Niewinności. Bardzo w mojej pracowni, bardzo zresztą ja lubię pracować na takich bardzo delikatnych papierach, takich kremowych, takich, o może tu zobaczycie, jest taki wzorek, tutaj z tej strony jest taki wzorek, jakieś napisy. Bardzo lubię takie wzory. O, tutaj są jakieś kropki, tu są jakieś takie zawijaski, druga strona są takie znowu jakieś yy, wzory, tu są jakieś listki. Bardzo papier jest delikatny, moim zdaniem będzie się idealnie nadawał na prace komunijne, ślubne, na chrzciany, gdzie, gdzie ta delikatność jest yy, yy, pożądana. Yy, tutaj znowu są taki wzór. Nie wiem, na ile wy to zobaczycie. Tutaj jest w ogóle taka yy, trudna do złapania, taka drobniuteńka krateczka, takie jak jakby płótno, coś takiego. Tutaj znowu jest taki wzór. Chciałem sobie zamówić cały bloczek, niestety w tym sklepie nie był dostępny, więc postanowiłem sobie zamówić po jednej karcie luzem, czyli osobno, i właśnie takie, takie papiery. Bardzo się cieszę, że wszedłem w ich posiadanie.
Yy, I właśnie te papiery były impulsem do tego, żeby, yy, żeby zrobić zakupy w tym, yy, w tym sklepie. No tak, same papiery zamówić to tak troszkę, yy, troszkę nie bardzo, ale tutaj jest właśnie taki element właśnie z dodatkami do tej, do tej kolekcji, ale kolory są przede wszystkim takie pastelowe. Z jednej strony są kropeczki, a z drugiej strony są takie, takie kwiateczki, więc kwiateczki, kwiatuszki. I też będą bardzo fajnie się sprawdzać na, na różnych projektach, nawet i uzupełnienie do tej kolekcji, którą Wam wcześniej pokazywałem, ta beżowo-kremowa. Tutaj jest taka ni szarość, ni, błę, ni, ni niebieski, taki gołębi kolor, takie coś, takie coś, bo niebieski będzie tu za chwilkę. Tutaj są takie, tutaj są taki zielony, tutaj jest taki niebieski na jak, jak, jakąś kartkę dla chłopca, czy tutaj znowu taki turkusowy, taki jakby morski. Jeżeli komuś nie odpowiadają kwiatuszki, czy coś, zawsze z drugiej strony są, są kropeczki, a kropeczki są moim zdaniem są bardzo wdzięczne do, do wszelkiego rodzaju projektów, nawet, nawet i ślubnych. I tutaj są właśnie dodatki do tych, do tych, do tych papierów. Tutaj dosta- są i takie ślubne. Nie twojego. Przepraszam Was bardzo, ale cały czas mi ktoś yy, przerywa. I tutaj właśnie do tej yy, kolekcji ja Wam zapomniałem w ogóle pokazać. To jest kolekcja Ever and yy, Always Pastel. Yy, to jest do tej, ta kolekcja. I do tej kolekcji jest mnóstwo, mnóstwo dodatków. I motylki, i listki, i jakieś banerki, i tagi, i kwiatuszki. I tutaj są właśnie takie y, troszkę mocniejsze motylki, takie mocniejsze listki. Tutaj są takie y, te mm, listki, tutaj są motylki. Ym, jeszcze do tej kolekcji ym, paski z takimi dodatkami. Tutaj są napisy. Z jednej strony po y, polsku, z drugiej strony po, y, po angielsku. I tutaj też jeszcze y, takie motyle. I tutaj sobie jeszcze y, osobno y, zamówiłem takie kolorowe motyle, bo czasem do jakiegoś projektu pasu-, y, potrzebujemy jakiegoś takiego, takiego dodatku mocniejszy, mocniejszego koloru, więc motylki się idealnie sprawdzają. I tutaj takie właśnie y, troszkę Troszkę szkoda, że bo to jest z Mintaja dodatki do wycięcia. Troszkę szkoda, że z jednej i z drugiej strony są do wycięcia, więc wycinając jedne siłą rzeczy niszczymy drugie. No ale to już jest urok, urok papierów. Więc tak by się prezentowały te moje zakupy właśnie z tego, z tego sklepu. Skarbnica pomysłów. Ja jestem bardzo zadowolony z tych papierów, bo wreszcie będę miał będę miał, że tak powiem, bazę do robienia, do robienia kartek. Także w tym filmiku byłoby tyle z mojej strony. Ja Was bardzo serdecznie pozdrawiam, zachęcam do odwiedzenia mojego Facebooka, mojego Instagrama, zachęcam do subskrypcji kanału. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę i do usłyszenia w następnym filmiku.